The Red Vipers can only watch.
Żmije obserwują, czy Jimmy zdobędzie pierwszy klucz?
Will Jimmy win their first key? Okay, Jimmy, in your own time.
Spokojnie, bez pośpiechu.
The challenge starts with you.
Nie stresuj się, masz czas.
So this is the Viper Solo Challenge.
To jest zadanie wyłącznie dla żmij.
Jimmy only has the clock to beat.
Czy Jimmy zbierze się w sobie i pokona lęk wysokości?
Is he up for this massive task?
I believe that I am the man to climb out to win it.
Lubię walczyć, lubię wyzwania. Zwycięstwo to najfajniejsza satysfakcja.
I'm in it to win it all.
Pretty fearless, apart from one small thing.
Noga za nogą, krok za krokiem.
I wanna avoid climbing anything high, just in case I fall, you know?
Mam taki mały lęk przestrzeni, boję się, że spadnę.
Don't wanna get hurt.
Głupio byłoby zrobić sobie krzywdę.
This is some place to be the fear of heights.
Dobry moment, żeby zapomnieć o lęku wysokości.
He's not only sixty feet in the air, but that tightrope is more than a hundred and sixty feet long.
Lina rozpięta jest na wysokości osiemnastu metrów nad poziomem fortu. Do tego ma pięćdziesiąt metrów długości.
This challenge takes real courage and concentration.
To wyzwanie wymaga szczególnej koncentracji i niebywałej odwagi.
Against the clock, Viper Jimmy has to walk the tightrope, get the wallet, and read the code to his teammates below.
Jimmy musi przejść po linie, złapać szyfr i przekazać go swojej ekipie.
Keep a good pace.
Don't look down.
Tylko nie patrz w dół.
This is an unbelievable effort from Jimmy.
Co za mina, co za koncentracja.
That's it. That's it, Jimmy.
Every step makes that tightrope even more unsteady.
Im dalej w las, tym straszniej.
Come on, Jimmy.
Dasz radę.
Keep it up, watch the time.
As a New Yorker, Jimmy's used to high buildings, but I don't think he's ever crossed anything as high as this before.
Jimmy pochodzi z Nowego Jorku, pewnie jest przyzwyczajony do tych wszystkich drapaczy chmur. Z drugiej strony nie sądzę, żeby spotkało go w życiu coś podobnego.
Come on, keep that.
Dobrze, nie śpiesz się, krok za krokiem. Jimmy musi jak najszybciej dotrzeć do szyfru.
Jimmy's gotta get to that wallet as quickly as he can. Time is running out and fast.
Czas płynie jak zwykle swoim nieubłaganym tempem.
He's got it.
Ma szyfr!
But can he get the code to his team?
Czy uda się przekazać go drużynie?
He just needs to open it and quick.
Otwieraj, Jimmy, szybko!
Oh,
Niestety. Przykro mi.
Lost the key, guy.
Raz na wozie, raz pod wozem.
Jimmy!
Jimmy, nie przejmuj się. Byłeś super.